Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
Czy są to Loki?
Loki. To nie Loki. Pozdrawiam panią. Dobra, słuchajcie, podpowiem wam, posłuchaj mnie teraz bardzo uważnie. W jednej z kopert, dobrze, powiem tak, w jedynce jest imię. Tu jest imię. Ty mi powiedz jakie. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam. Jaka jest odpowiedź?
Kolejna.
Kolei. Więcej niż jedna linia otwarta. Dobry wieczór. Halo, halo, halo.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
Nikola.
Jak, jak głośno?
Nikola.
Nikola. Jeszcze nie, jeszcze nie. Zapisuję. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, już po raz trzeci dzisiaj.
Jaka... Ojej, ojej, słuchaj, no to może do trzech razy sztuka. Jaką masz odpowiedź?
No może wreszcie się uda, chociaż do, dosłownie nie oglądałem do końca, ale może się uda to słowo limba.
Trzymam kciuki mocno. Jak?
Limba.
Limba. Oj, też nie, też nie. Trzymam, trzymam kciuki, już nie mogę się doczekać tego zwycięzcy, który... Ale nie. Kalorie. Korzystaj z tego, że jest więcej. Słuchajcie, może by się podwyżka przydała, co? A że ja tu dziś mam władzę absolutną, słuchajcie, to siedemset złotych za każdą dobrą odpowiedź. siedemset złotych za każdą dobrą odpowiedź. Dobry wieczór. Dobry wieczór, halo.
Dobry wieczór.
Witam panią. Proszę pani, jaka to odpowiedź?
Kram.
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 Proszę przeliterować.
K R A M.
Kram. Nie ma takiej odpowiedzi.
Dobry wieczór, to ponownie ja znowu stawiam na bilon.
Witam pana. Bilon.
Bilon.
Bilon, bilon, ale słuchaj, był bilon. Za każdą jej zawartość osiemset złotych jest w puli, a ty w tym momencie układasz te słowa, które mam obok. Możesz wykorzystać wszystkie, możesz wykorzystać trzy, cztery, pięć, no, dowolnie jak ci pasuje. Ważne, żeby korzystać każdą dobrą odpowiedź z koperty. Tysiąc złotych i to nie jest żart. Tysiąc złotych, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam. Jaka jest odpowiedź?
Leon.
A nie Leon, a nie Leon, zapiszę go, nie wiem gdzie, tu chyba. Kochani, jeśli nie Leon i tych kilka pozostałych odpowiedzi, które się pojawiły, nie, to co nam zostało? Znasz to imię. Tylko musisz je ułożyć. I wygrasz tysiąc złotych. To nie jest żart. Jaką wymyśliłeś propozycję? Jakie masz imię? Warte tysiąc złotych i myślę, że zaraz usłyszę to imię. Nie wahaj się. Tysiąc złotych to bardzo